Siemanko, siemanko, z tej strony Gumer z Fishholic Team. Dzisiaj jesteśmy znowu na ciepłym kanale. Testujemy sobie zanęty do method feedera i zanęty do feedera własnej produkcji. Wyprodukowałem je sam. Testuję też dodatkowo swój własny booster. Mam go tam, później Wam pokażę. Także jest dzisiaj piękny dzień. Zachęcam Was do oglądania odcinka, zachęcam Was do subskrypcji, zachęcam Was do rzucenia okiem na sklep wędkarski kropka p l. Naprawdę jest dużo fajnych rzeczy tam do kupienia. Każdy znajdzie coś dla siebie. Także trzymajcie kciuki. Do zobaczenia. Siema. Tak się prezentuje moje stanowisko. Mam tutaj dwie wędeczki. Ta pierwsza wędeczka jest na metodkę. Ta wędeczka tutaj jest na klasyka. Co mamy tutaj dla rybek? Moja zanęta własnej produkcji, czekolada karmel, która ostatnio mi się tutaj sprawdziła mega na klasyku. Tutaj u góry będzie filmik z ostatniego nagrania, możecie sobie zobaczyć. Tutaj mam swoją nowość, zanęta do method feedera o zapachu sera, bogata w mączki rybne i mielone pelety, dodatkowo pelet skretting. Jak mówiłem wcześniej, w takiej buteleczce mam tutaj własny dip o zapachu sera, też bardzo gęsty, bogaty w proteiny mleczne, które bardzo lubią rybki. Co tutaj jeszcze mamy? Oczywiście na metodkę Osmo, Alien i Exo, a także mam coś swojego. Jedne, jedne popki o smaku kokosa, a drugie popki o smaku sera. Na klasycz, na klasykę oczywiście białe robaczki, kukurydza. Pinka już jest tu wymieszana. Pierwsze rybki już wpadły, dwa małe leszczyki. No, jest, moi drodzy widzowie, branie na klasyka. Trochę wiatr przeszkadza. O, chyba coś mamy. Niedużego. O, teraz branie na metodę, wskazanie jakieś.
O. <laughs> Ojej. Zobaczcie, moi drodzy widzowie. Taka malutka. <laughs> Taki malutki leszczyk. Ale jak przywalił skubany mocno. Do wody go od razu. Niech płynie maluszek. Połakomił się na kukurydzę i dwa białe robaczki. Na metodzie mam założone, założonego teraz pop-upa swojej produkcji, kokosa. Są jakieś wskazania malutkie. Zaraz przerzucę zestaw. Na razie będę próbował na swoje. Zobaczymy, jak nic nie da, to przejdę na Osmo. Na sprawdzoną przynętę. Taki dzisiaj dzień testowy. Jak już mówiłem, testuję własną serową zanętę do Method Feedera. Zanętę, która mi się tu już sprawdziła na, na kanale do klasyka, tą czekoladową. Dipy. Zobaczymy. To czas pokaże. Robaczki mam takie już nie najlepsze. Mięciutkie bardzo, powiem wam. Flaczki tak zwane. Niezbyt mi to pasuje, wolę, żeby te robaki były bardziej ruchliwe. Także koszyk mamy nabity, dwa białe robaczki i kukurydza. Łowimy na klipsie w to samo miejsce. Leci zestaw. Odkładamy wędeczkę, czekamy na kolejne rybki. Zaraz przerzucę metodę. Tam jakieś wskazania były, podnęcę tam troszeczkę. Niech się ta rybka może tam wkręci jakaś. Fajnie by było dziś jakiegoś karpiczka złapać na metodę. Cieszyłbym się. Także lecimy dalej. Jest to trzecia rybka, wcześniej nie nagrywałem, bo się rozkładałem. Yy, w sensie rozkładałem sprzęt do nagrywania. W międzyczasie wpadły dwa małe leszczyki, trochę większe jak ten, ale drobnica też. Więc czekamy dalej. Mamy branie wsteczne na klasyka. O! I siedzi coś fajnego już. Coś większego chyba.
Nie, tak tylko przeatakowało mocno. Ale coś mamy. Następny mały leszcz. O jest, krąpik. Jaki drob, jaka drobnica. O Boże. A miałem wrażenie, taki malutki. Jakby coś tak przywaliło. Dobrze, jak zaciąłem. Drobnica. Do wody. Od razu. No także widzieliście, na razie wkręca się drobnica. Zobaczymy, połowimy trochę, może się coś zmieni. Może zaczną brać większe ryby. Tak. Jest kolejne branie na klasyka. Mocno energiczne było, ale zaraz puściło. O! Mamy coś. Coś mamy kolejnego. Pewnie coś niedużego. Znowu. Jakiś bąbelek. Tak, to jest tak. A. Trochę większy krąpik. Taki, proszę zobaczcie. Ale branie było energiczne. Branie było, powiem wam, bardzo mocne. Maluszek. Do siateczki go wrzucę, później wypuszczę wszystkie rybki, to wam pokażę. Straszne błoto dzisiaj tutaj jest dookoła. Masakra normalnie. Ale dobrze, mam kalosze. Trzeba sobie jakoś radzić. Jest kolejna rybka, więc lecimy dalej. Znowu się coś dzieje, moi drodzy widzowie, na klasyku. Ale to chyba jakaś drobnica. Nie wiem, czy widać na kamerze brania w ogóle. A, coś mamy. Siedzi jakaś rybka. A to coś małego. Nic specjalnego. Następny mały leszczyk. O nie, płoć. Mamy płoć, moi drodzy widzowie. Taka płoteczka. Już w miarę fajna. Nie wziąłem dzisiaj białych, czerwonych robaków. Szkoda.
Aj, było branie na method feeder. Tym razem Alien na haku. Osmo. Nie, przepraszam, Exo. Ale rybka puściła. Niestety. Dzisiaj ryba coś jest leniwa. Jest też duże ciśnienie. Może dlatego jakieś tam brania, wskazania są, ale nic specjalnego. Na haku Osmo. Coś tam się dzieje. Wcześniej wskazania też miałem na swoje przynęty, ale mówię, zmienię na Osmo, może będzie lepiej. Na razie, jak widzicie, słabe rezultaty. Na to i na to. Jak widzicie, moi drodzy, no od dłuższego czasu próbuję się jakoś dobrać do tych rybek. Kombinuję tym, co mam. Zacząłem teraz robaczki moczyć w moim dipie, bardzo gęstym. Zobaczymy, czy to coś przyniesie. Wskazania na metodzie jakieś są, nieduże, co jakiś czas. Yy, co jakiś czas przerzucam, co pięć, co przepraszam, co pięć, dziesięć, co dziesięć piętnaście minut. Te wskazania są bardzo rzadkie, jakieś takie obcierki, więc no na razie siedzę. Zobaczymy, co będzie dalej. Staram się kombinować, bo kto nie kombinuje, ten nie wędkuje. Zobaczymy, co nam przyniesie dzisiejszy dzień. Mamy dzisiaj duże, mamy, mamy dzisiaj wysokie ciśnienie, więc to też może być powód, dla którego te ryby tak nie chcą żerować. No i co? Takie jest wędkarstwo. Nieprzewidywalne. Ale za to to kochamy, prawda? Także czekamy dalej. Zobaczymy, może coś dziabniemy, może nie. Może skończymy na tych paru y, malutkich rybkach dzisiaj. Nikt tego nie wie. Także mamy malutką płotkę. Nawet nie było widać brania. Mówię, przerzucę zestaw, patrzę, tutaj taka płoteczka. <laughs> A co? Zawsze coś. No dzisiaj mówię, cieniutko, cieniutko dzisiaj. Mało co się dzieje. Ale się nie poddajemy, łowimy dalej. Jest coś na metodę. Nie zdążyło się nagrać, bo rozkładam grilla właśnie. <laughs> Nie było brania. Ale coś mamy. Chyba leszczyk. Tak wali jak leszcz. Jakiś większy leszczyk. Tak mi się wydaje. Albo jaź. Jest klenik. Ach. Mamy klenia na metodę. Ach. Zaraz wam pokażę. Mamy klenika na metodę. Uuu. I to jaki ładny.
Jest, siedzi. Zaraz wam raz zaprezentuję klenia. Moi drodzy widzowie, taki klenik na metodę. Myślę około czterdziestu do trzydziestu pięciu centymetrów. Bardzo ładna rybka, nie wiem. O, proszę. E, wziął na kulkę Alien od Osmo. Zanęta moja serowa, pelet skretting. Taki oto kleń. No jak widzieliście, moi drodzy, zameldował się kleń. No niestety nie udało mi się na nagrać początkowego holu ani brania. No bo yy, <laughs> no bo składałem grilla i głodny trochę jestem. Rozkładam grilla, patrzę na wędeczkę, a tutaj piękne branie na metodę. No jest super, coś się zaczyna. Już taki byłem trochę zrezygnowany. Teraz się trochę podbudowałem tym kleniem. Mam nadzieję, że coś jeszcze wiedzie. Elegancko. Lecimy dalej. Yy, powróciła nadzieja. <laughs> Super. O, jest branie na klasyka od dłuższego czasu. Pierwsze wskazanie. Czy poprawi? O, i coś chyba mamy. Coś niedużego. Tak mi się wydaje. Jestem pewien. Oj, rybka nie stawia zbytnio dużego oporu. Bardziej koszyk. <laughs> Jest, leszczyk. Nieduży leszczyk. O, wariat. Mamy, już wam pokażę, takiego leszczyka, niedużego, na klasyka. Dobrze, rybka może się znowu zacznie wkręcać i może coś połapiemy. No na razie na klasyka sama drobnica, a na method feeder jeden kleń. No i tyle. Czekamy dalej. Taki bączek. Muszę wam powiedzieć szczerze, że dipowanie przynosi efekty. Zadipowałem wcześniej właśnie metodę. No i wpadł kleń. Teraz zacząłem zdipować, tak jak wam wcześniej mówiłem, robaki. Teraz jest robak z kukurydzą dokładnie. No i też jakieś efekty są, więc jak na razie to jest mój pierwszy dip, który zrobiłem. Więc jak na razie dip przynosi efekty. Chciałem wam pokazać, tak wygląda moja zadipowana przynęta. Mam nadzieję, że widać. Było przed chwilą ładne wskazanie, bardzo mocne. Przesunięcie koszyka było, więc mam nadzieję, że coś tam się kręci.
Także przerzucamy zestaw. Właśnie poleciał do wody i czekamy. Może coś tam zaraz zawita do nas ciekawego. Moi drodzy, kolejny mały leszczyk. Nie za duży. Branie ledwo co widoczne. Trochę mi wiatr przeszkadza, nie wiem czy słyszycie, bo mam mikrofon z wyciszeniem, ale no dzisiaj takie malutkie rybki się same meldują. No i jeden tylko ten kleń, który widzieliście. Jeszcze trochę posiedzimy, zobaczymy. Może się jeszcze uda coś złapać. Także ja wypuszczam leszczyka do wody i lecimy dalej z tematem. Hop. Poszedł. Poczekamy, zobaczymy. O, jest branie na klasyka. I chyba coś mamy. Chyba coś siedzi, coś niedużego. Pewnie znowu jest ten taki mały szczurek. Następny maluszek, nie za duży. Siup, do wody od razu. Niech sobie płynie. Mamy coś na metodę znowu. Ładne branie, energiczne. pięć minut po rzucie. Chyba leszczyk, tak mi się wydaje. Bądź znowu coś klenia, bo jaź. <laughs> A. <laughs> Zobacz, kochanie. Za bok. Mały leszczyk złapany za bok. Jak on się nadział na ten hak, nie wiem. Mamy kolejne niewielkie branie na, na federka. I chyba coś mamy malutkiego znowu.
Taki oto leszek się zameldował na klasyka. Nieduży, malutki. Spiął mi się tu przy samym brzegu, musiałem go złapać, żeby wam go pokazać. I go od razu wypuszczam do wody. Nie męczę rybki. Niech płynie sobie. Już mi zostało po dwa, trzy koszyki zanęty, więc pewnie niedługo kończymy. Jeszcze poczekamy chwilę, może coś złapiemy. Także ostatnie koszyki do wody i trzeba będzie się niedługo pakować. Jak zauważyliście, rybki zostały wypuszczone. To już jest koniec naszej yy, wyprawy. No dzisiejszy dzień zaliczam do średnich. Trafił się tylko jeden ładny kleń, reszta sama drobnica. No niestety tak bywa. Dzięki, że zostaliście do końca. Zapraszam Was do subskrypcji. Zapraszam Was również na naszą grupę facebookową. Jakbyście chcieli na przykład zamówić zanęty mojej produkcji, to piszcie tam śmiało. Także dziękuję. Trzymajcie się i do zobaczenia nad wodą. Siema!